Witam serdecznie z tej strony Metweo. Dzisiaj przyszła do mnie paczka, tak oczekiwana. Jest to nowa gierka na PlayStation 5, więc zacznijmy otwierać i zaraz się dowiedzieć, co to jest za gierka. Nowa gierka na PlayStation 5 jest w tym pudełku i pewnie zastanowicie się, co to jest za gierka, a zaraz się dowiecie. Więc zacznijmy otwierać. Jeśli mi się to uda otworzyć, no to zrobię cięcie i otworzę. Chodź. Dobra, zrobiłem cięcie, otworzyłem. Zawartość tej gry, która tu się znajduje, jest to gra na PlayStation 5 nowa. I już wam mówię, co to za gierka. <clears throat> Ja oczywiście wiem, co to za gierka jest. Tak, jest to gra na PlayStation 5 i jest to tytuł, który zamówiłem ze względu na to, że będzie to niezła zabawa. Jest to <clears throat> gra na PlayStation 5 Hot Wheels Unleashed. Nie wiem, czy to czyta. Tak, więc zamówiłem ten tytuł ze względu na to, że to może być niezła zabawa, ze względu na to, że Hot Wheels może być naprawdę niezły. Dlatego myślałem, a zamówię sobie ten tytuł, a czemu nie? Będzie to kolejny tytuł na PlayStation 5. Będę sobie, a zamówiłem standardową wersję. Jest to The One Edition zamówiona, to więc zamówiłem sobie właśnie Hot Wheels na PlayStation 5. Wziąłem sobie ten tytuł. Myślę, że będzie niezła zabawa. I to było wszystko. I wspomnę jeszcze, że zamówiłem jeszcze Sonic Colors. Sonic Colors ma być jutro, to myślę, że udało mi się pokazać unboxing wielkiego pudła. <laughs> Może nie wielkiego pudła, ale będzie jakieś takie większe pudło. Zamówiłem Sonic Colors. I będzie, że jutro wam pokażę. Jeśli uda mi się odebrać, no to wam pokażę. Oraz Alan Wake też zamówiłem na Master na PS5, ale tamten dojdzie później, bo to ma premiera dopiero w premierę. A premiera tylko z 15 chyba października. Więc myślę, że jutro jeszcze wam, jak przyjdzie, no to uda się pokazać jeszcze Sonic Colors unboxing. Więc chyba to wszystko. Mocno się pozdrawia i do usłyszenia. Cześć.